Poprzedni raz yy, wylosowałem jedną osobę i jest to oręczatka. Jeżeli jest oręczatka i ogląda ten odcinek, to oczywiście może do mnie napisać na maila nojracht kropka serwis małpa gmail kropka com, gdzie napiszę swoje dane do wysyłki. I ona otrzyma taką oto oczywiście myszkę. Mam jeszcze pięć do rozdania, więc jeżeli chcecie, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i co tydzień będziemy losować jedną osobę z takimi oto... Yy, z, o, jedną osobę, która subskrybuje na pewno. I właśnie, jeżeli jeszcze nie weszliście na Instagrama, to wejdźcie na Instagrama, na Instagramie nazywam się nojracht i możecie na tego Instagrama wejść. Będzie, będę bardzo wdzięczny, bo tam są bardzo często posty i możecie oczywiście lajkować i tam też będą konkursy z różnymi firmami, więc naprawdę warto, żebyście weszli na tego Instagrama i zafollowowali i, i byli aktywni, naprawdę, bo ta aktywność to jest najważniejsze. Ta krówka w ogóle się stąd nie rusza. Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Minionek w podróży, gdzie jesteśmy na kanale nojracht, bo w końcu niech tak zostanie. Jeżeli tutaj był Minecraft, jeżeli to jest Minecraft, jeżeli to jest kanał Minecraftowy, to niech tak zostanie. A dzisiaj witam was razem z kamerką, tak, tutaj jestem, więc coś nowego. Jeżeli chcecie Minecraftów więcej, jeżeli chcecie Minecrafta więcej z kamerką, <clears throat> żeby była kamerka, to oczywiście podajcie mi to info, a my schodzimy dalej w głąb naszej, e, na, naszej piramidy, naszego bezkresnego miejsca, z, gdzie było, jest pełno zombiaków. I miejmy nadzieję, że nic nam się nie stanie tutaj z Minecrafta. O, skrzyneczka! To mi się podoba. Skrzynia, skrzynia iron, dobrze, name tag, bone i oczywiście coal, czyli węgiel. Jest dobrze. Ale to i tego jest. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Postaram się wam podgłośnić. Tego jest tu ogrom. I to wszystko jest gdzieś pode mną. Wolałbym na to nie trafić tak szybko i pozbyć się tutaj. A, bo ja mam autojumpa. Okej, dobra, już wszystko jasne. No właśnie. E, tutaj kolejny iron i kolejny węgiel. E, co mi nie jest tak bardzo potrzebne? No chyba rotten flesze nie są mi potrzebne. Dobra, postawmy sobie tutaj. O, tam jest kolejna skrzyneczka. Więcej żelaza i więcej złota. When lips felt. To nie, to to nie chcemy. Bo to pamiętam, to jest jakaś tam historyjka napisana i tyle. O, o, tam był chyba pajo jająk. Dobrze. Więcej węgla. No chyba nie będę musiał już tego węgla... Chyba już tego węgla nie będę musiał więcej wydobywać. To jest... <clears throat> to jest raczej pewne. Tutaj pozbądźmy się w takim razie... No niepotrzebny będzie ten Spectral Wrapness. Nie wiem, co to jest w ogóle, do czego to jest potrzebne, ale przypuszczam, że to nie będzie mi potrzebne.
Okej, jest pająk. To jest ten mały, ten centrujący. <laughs> Ho, ho, dobrze, dobrze. Okej. Zjedzmy, zawsze mieć głód, zawsze mieć, to znaczy nie mieć głodu. O, więcej. O, to jest jakiś specjalny. Ała, uderzył mnie. Dobrze, jest pięknie. Przedostaj... Co to tak? Co to taki odgłos daje? To jest Smite, Legendary. dziesięć przecinek trzy ataku. Okej. To to mi się może teraz bardziej przydać na potworki. Co to taki odgłos wydaje? Co to jest? Ała! To mnie bije! Ała! <laughs> Ty też nie! Odejdź, pająku! Dobra, szybko tutaj to zróbmy. Oj, więcej tutaj tego jest. Co to było w ogóle, to co zabiłem? Jak to wyglądało? Ej, tutaj jest tego więcej. A czemu one idą tamtą stroną? Nie chcą tędy? Myślę, że to jestem bliżej. Że tutaj są... O, tu tędy chcą! Czai się pajączek, nie, nie, nie. Wo, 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 wo. Ohoho! Okej. Patrz na serca, patrz na serca, Nojracht. Dobra. Jest dobrze. Wszystko mam. Wylecz się, okej. Nojracht kontra tysiące mobów. Nie. Więcej was nie było, naprawdę? Dobra, ej. Okej, dobra, pozabijajmy w ten, w ten sposób. Tak będzie chyba najlepiej, taka ekspiarka trochę, dwunasty level mamy dzięki nim. W sumie można było to wszystko przerobić na dużą, fajną ekspiarkę. To jest dobry pomysł i może to w przyszłości tutaj zrobimy. O, ho, ho, rzucił się, rzucił się, rzucił się, odejdź! Nie wolno! Nie dotykaj! Aj! Nie wolno, minionek jest tylko jeden i nie wolno go dotykać, dobrze. Co to jest? Solstice Gift. Hmm, ciekawe. Dobra, może być. Jest jeden problem. Jedzonko się kończy. Okej. One się chyba zablokowały. Oj, tu ma dużo H P. Rainforest Cave Spider. No, nieźle. Dobra, jeszcze został ten. A to jest zwykły Cave Spider. Dobra. Wow! Co, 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 co was się tutaj tak pojawiło nagle?
No odejdźcie, czemu was tutaj tak dużo jest? Dobra, zróbmy w ten sposób. Wątpię... Oj, jest jeszcze jeden. Dobra, mniejsza. Subskrybujcie i co tydzień będziemy losować jedną osobę z takimi oto... Yy, z, o, jedną osobę, która subskrybuje na pewno. I właśnie! Nie zapomnijcie jeszcze wejść na Facebooka. Dobra, na Facebooka, Boże, nie zapomnijcie jeszcze wejść na Instagrama, bo Instagram też się liczy. Dobrze, teraz... Nie, no jeszcze coś! What? Co to jest? Co? W czym on był? siedemdziesiąt osiem przecinek osiemdziesiąt osiem? Wow, dobra, to było dziwne. Widzimy się za chwilę tam na miejscu, ale... Krówko pani, co pani tutaj robi? O, jeszcze świnka taka śmieszna, dobra, mniejsza. A my musimy lecieć. Fajny jest ten zamek, ale my go już w jednym odci- z odcinków eksplorowaliśmy, więc raczej tam nie będziemy wchodzić więcej. Plus dodatkowo można było to przerobić na takie fajne połączenie między naszym domkiem. No ale na razie jesteśmy goli i wesoli, nie mamy nic i fajnie było odzyskać, o nie, to jest jakiś zatruty szczur, mniejsza, odzyskać nasze itemki. A, no i mam czapeczkę, czemu? No bo, bo w sumie tak. No, nie wiem czemu teraz mi się przypominają te rzeczy, które miałbym powiedzieć na samym początku odcinka, no ale mniejsza. No, okej. Dobra, a więc lećmy. Za chwilę jesteśmy na miejscu. To jest tak wymagająca paczka, że ja w sumie z shaderami nie mogę mieć bardziej y, większego, że tak powiem, zakresu y, widzenia. Więc jeżeli chcecie shadery, to piszcie, a jeżeli chcecie bez shaderów, to też piszcie, w zależności to co wolicie. O, tutaj ominąłem żelazo. Aż dziwne. A nie, tak, ominąłem, bo ja tam wtedy wydobywałem żelazo, a stąd nie wydobywałem. Dobra, dobiegam do tego miejsca. Op, op, op. Dobra, jeszcze tutaj. Dobra, i wbijamy do naszej, naszej, ten, świątyni Majów. To mi nie jest potrzebne. Proszę odejść. Dobra, to zebrałem, ale to tego nie chcę. Dobrze, żebyśmy teraz tylko trafili. Byłem tu, byłem tu, byłem tu. Zszedłem tu. Odbiłem w tą stronę. Tutaj. Tutaj byłem. To jest zombiaków jest. O, nie, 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 myślałem, że mi chcesz mnie zostawić. Dobra, łapą cię dobiję, stary. Bić się chcesz? Dobra, nie ma problemu. Załatwię ci bójkę. Ała! Dobra, żartowałem, żartowałem! Dobra, jestem. Prawo, prawo, lewo. Tutaj lewo, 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 prawo. Prosto, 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 lewo. Tutaj, tutaj, tutaj i będzie moje miejsce pochówku. Tu, tu, tu. I tutaj jest ten głupi pająk?
O, dobra. Chociaż mamy to. Y, a, czy tutaj będzie... Ej, nie ma tych pająków. Ale kozak, dobra. Czyli... Okej. Czyli wszystko mam? To co miałem mieć? Bandaż, nie wiem po co mi jest w sumie potrzebny. Spider drop to też tutaj to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Gun build, dobra. Okej, tutaj to zostawmy w takim razie, w, w tym miejscu. Wow! O! Ale się przestraszyłem. O! Ale ciarki wystąpiły na mojej ręce. <laughs> To było, to było trochę straszne. Nie, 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 nie! Ile tutaj tego jest? Przecież jesteś daleko, to jak mnie dotykasz? Okej. To było trochę straszne. Aż podskoczyłem, ale mniejsza. Okej, to już szybko to sobie zabezpieczmy. Tutaj, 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 pyk, pyk, pyk. No i jest pięknie, gitarka. Ja bym chciał dzisiaj już zeksplorować cały ten, że tak powiem, to straszne miejsce. Ale sprawdźmy, co mi jeszcze tutaj przyszykuje. Przyszykują te prezenty. Auć. Co dostałem? Jabłuszko. Jestem ciekaw, jak to głęboko wchodzi w ziemię. To jest straszne. Ej. A ja żadnych nie mam takich itemków na przygodę. Dobra, mam trochę itemki na przygodę. Ale chodziło mi na takie walki z bossami. To są bossy. Dobra, czy to gdzieś się można przekopać? Nie. Tak. Okej. Znalazłem kolejne miejsce, gdzie się respią nasze potworki. Odejdź! Matko, jak jest ciężko trafić, kiedy jest się mniejszym. Muszę używać w końcu tą tarczy. Tą tarczy, tej tarczy. Dobra. Przepraszam, że tak nie patrzę w kamerkę, ale jestem naprawdę skupiony. No chodź tu, chodź, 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 chodź. Jesteśmy trochę jak Wiedźmini. Dobra, pięknie. Okej. Dobra. Jest gicik. Najgorsze są i tak jednak te zombiaki, z tego co pamiętam. Bo te zombiaki dają w kość. Czy ja naprawdę się dzięki temu... Ale kozak, dzięki temu się leczę. Ale rewelacja, dobra. To już wiem, po co ten bandaż. Nie taka głupia rzecz. Dobra, tutaj wywalmy to, schodek. Bo to mi nie jest potrzebne.
Powinienem mieć... A mi plecaki zginęły. No właśnie. A, przez ścianę dostałem... Dobra. Zablokowane. No trzeba... Thinking, thinking. Oj, oj, oj. Tutaj będzie thinking. Dobra. Dobra, jest... Na razie sytuacja jest opanowana. Ale i schodzimy coraz głębiej. O to mi właśnie chodziło. Dobra, jest zablokowane. Oj, dobra, zrobiłem głupotę. No, pająk. Tutaj muszę zakleić. To jest level hard i to taki naprawdę hard hard. Ten cave. Oj, oj, oj. Już zginąłem tutaj chyba trzy razy. Dobra, oświecone. I teraz trzeba tylko je wybić. Oj! Dobra. Nie tak to miało być. Okej. Oj, mi się wydaje, że tamten był chyba mocniejszy mieczyk. A ła, przecież mam tutaj tarczę, no! O co wam chodzi? Oj, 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 oj. O! Szybka akcja. Zrobione. Uff, dobra, lecz się, lecz. Dobra. Czyli zakładam, że w każdym takim spawnerze powinien być jakiś... O nie, nie, dobrze, że go zauważyłem, dobrze, że go zauważyłem. Powinien być taki bosik, jak na to trafiamy, albo to jest randomowe. Rzuca się, rzuca się, rzuca się. Rzuca się, rzuca się, rzuca się, rzuca się. Ale mnie wkurzają te liany. Jest tutaj pełno. No przecież... Raz zadziała, raz nie zadziała. Dobra. O, zombie tam jest. Pierwszy raz na zombie... Nie, pierwszy raz w tym odcinku trafiam na zombie. Dobra.
Dobra, ej, pająk, pająk, to nie jest śmieszne. Uff. Dobra, to jest na serio ciężki, ciężki cave, ale nie chcę go na trzy odcinki przekładać. Bo to by było głupo, głupie. Głup. Co mi bije? Tutaj jest zombiak, co? Nie! O ludzie, ale to był przypał. Zombiak niewidzialny. Kto to widział? Dobra, to jest chyba koniec. Chyba nic nie ma jeszcze, nie ma już nic niżej. To jest ostatni poziom naszego cave'a. Ja nie mogę, to jest na serio najtrudniejszy jeden z najtrudniejszych cave'ów, w jakich byłem. Tu wyrzuciłem. A może ten pająk zrobił, że wyrzuciłem mój miecz? Też tak może być. Świetnie. Widzę więcej pająków. O nie, i to jest bosik. Tak, bosik, idealnie. Bosik. Który lata do góry i na dół. Nie, no jeszcze rzucisz we mnie potką, tak? Dobra, to ja cofnę, ja cofnę, sorry boy. Ja cofnę. Bosik za mną leci? Nie, nie leci. O tak, tak, to jest to. Trzeba do tego podejść. I się wynurza. <laughs> I się wynurza. Dobra, mało mu zostało. What? Co się stało? Nie no, więcej was nie... Nie! Jeszcze zombiak. Tak, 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 tak. Uciekamy. O nie, jest... Uhuhu. Najgorzej, najgorzej. Ale to popyla, ja nie mogę. Jak to jest szybkie. Dzień, błagam o dzień. Pająk. O, dobra, moi drodzy. Co? Okej, dobra. Ciekawie. Ja myślę, że trzeba było tutaj wejść bardziej z kilofami i całą resztą, rozkopać wszystko i się pozajmować tutaj budowaniem naszej super ekspiarki. Wow, dobra, myślałem, że cię już zabiłem. Sorry. Pomyłka, pomyłka, żarto... No zero H P masz! O, witam pana. Dobra, tutaj są pająki, a tutaj jest zombie. Dobra, nie ma już.
Okej. Jeszcze jeden. Dobra. Oj! Dobra, to ciebie się spodziewałem. O nie, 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 to jest jakiś bosik. Dobra. Dobrze. Myślę, że... Że, eks, że ekspiarkę i cały, że tak powiem, całą miejscówę naszą już zrobiliśmy. Tak naprawdę można było przekopać przejścia pomiędzy tym i zostawić jeden wielki mob grinder. Mm, a mianowicie chodzi mi tutaj o wielką taką powierzchnię, na której jest pełno mob spawnerów, yy, które by po prostu, że tak powiem, respiły potworki. Ja bym sobie na dole zrobił taki wielki, no właśnie, są te małe zombiaki, które by bardzo przysporzyły problemu, a na dole bym zrobił taki po prostu wielkie zbiorowisko, taki wielki pokój, do którego by spadały te wszystkie potworki. Odcinek tutaj bym nagrałem trzydzieści trzy minuty, ale na pewno nie będzie tyle trwał, bo jest dużo scen na przykład do wycięcia. No ale o! Ale to jęczy, ja nie mogę. Masakra. Wejście gdzieś od dołu. No ogólnie widzę już tutaj wizję twórczą. Naprawdę to będzie ładnie wyglądać, ale najpierw trzeba stąd się wydostać. I... A tutaj jest przejście. A to jest, dobra. Tutaj w ten sposób. No, będzie naprawdę ładnie wyglądało. Okej, dobra. Myślę, że gicik, jak, roz... jak ogarniemy ten dół i będę widzieć, jak to wszystko jest zrobione. Ale cisza. I będę widzieć, jak to wszystko jest zrobione, to wtedy na podstawie tego dołu będę mógł rozgryzać kolejne piętra, bo myślę, że raczej, raczej w... I tutaj ja zgoczę to. I to nie jestem ja. Na podstawie tego będę mógł rozgryźć kolejne piętra. Dobra, tutaj dokończmy to i ja będę się z wami żegnał. Moi drodzy, dziękuję za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o konkursiku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i do zobaczenia do kolejnych odcinków, kolejnych materiałów, które się będą pojawiać już praktycznie dzień w dzień albo co drugi dzień, w zależności jak będziecie chcieli tego Minecrafta i nie tylko Minecrafta, bo połączę ten kanał w parę rodzajów filmów. Wyprawa udana, śmierć dziesięć, ale to mniejsza. Ważne, że był fan. To nie? No i napiszcie mi, czy lepiej z kamerką, czy bez kamerki, bo no w sumie mi się podoba z kamerką, bo macie przynajmniej interakcję taką moją, jak ja reaguję na coś i co robię. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się do kolejnego odcinku, ja się, do kolejnego odcinka, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!